Najbliższy mecz pucharowy będziemy grali ze Śląskiem Wrocław, z którym ostatnio przegraliśmy właśnie w hali stulecia. Mamy to w głowach i chcemy się na pewno odbić i odegrać na zawodnikach ze Śląska. Musimy na pewno się skupić na rozgrywających Śląska Wrocław, na Travisie Trice'ie, który no, skarcił nas w tamtym meczu. Będziemy na niego na, na pewno lepiej przygotowani niż ostatnio. No i tak jak można wspominać, czy tam w całym sezonie mówić o Olku Dziewie, gdzie gra naprawdę dobry sezon, no po prostu też będziemy musieli się na, na nim skupić i przygotować dobrze do meczu.
Wiemy, przeciwko komu gramy, wiemy, to, że to jest bardzo dobra drużyna i koncentrujemy się na, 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 na dużo rzeczy. Nie, nie da się rozpędzić, to jest pierwsza e, myśl, jakim podchodzimy do meczu, bo jeśli damy się rozpędzić takim zespołem, później jest bardzo ciężko je złapać. W ogóle jedziemy i cieszymy się, że tam będziemy grali i jedziemy tam po zwycięstwo. Mam nadzieję, że nie złapiemy żadnych zadyszki i będziemy kontynuować tak jak teraz.
Zbliża się teraz Puchar Polski, później przerwa reprezentacyjna, będzie troszkę więcej czasu do potrenowania, do przygotowywania się przed, przed tym najważniejszym momentem sezonu, ale ym, trenujemy ciężko i mam nadzieję, że, że wrócimy z tego Pucharu Polski jeszcze bardziej zadowoleni niż jesteśmy do tej pory.
Naszą mocną siłą jest po prostu nasza walka, ambicja i, i, no i zespołowość w drużynie, którą pokazujemy w każdym meczu.